I potem mamy tylko takiego pracowitego Hołownię na, po stronie opozycyjnej, ale to, no, strzeż nas, Panie Boże, od niego, no.
Mhm. Mhm. Dlaczego?
No bo to jest dla mnie trochę obrażalski chłopiec w krótkich spodenkach, który po prostu swoje ego, swoje ego y, y, postawił ponad y, szansę y, odsunięcia PiSu od władzy. I to już świadczy o nim, że jest człowiekiem, który z odpowiedzialnością u niego jest troszeczkę na bakier. Postawił wyraźnie swoje ego, bo on chce po prostu pokazać, ile oni zdobędą mandatów i pokazać, jak to, prawda, on jest teraz poważnym politykiem. A słuchać jego się nie da. No jak zobaczyłam kiedyś jego transmisję na Facebooku, czy tam gdzieś ze stacji benzynowej, gdzie opowiadał przez pięć minut, że podjechała jakaś ciężarówka, no to myślę sobie, hello, człowieku, ty chcesz być poważnym politykiem, co tu pierniczysz tutaj po prostu? No on... Jemu się leje z ust na, naprawdę. Wszystko na jednym tonie, nie? Słuchać się tego za bardzo nie da, bo to jest wszystko w ten sposób powiedziane, jednocześnie na tym samym pułapie emocjonalności i tak dalej. Słowo za słowo, jedno goni drugie. Sensu dostrzec w tym nie sposób. Zły mówca, tylko gadatliwy bardzo.
Mhm.
Ja jestem gadatliwa, to potrafię to ocenić, ale przede wszystkim obrażalski chłopiec w krótkich spodenkach, który poszedł do polityki. A kto jest za nim, też nie wiadomo. Kto jakby jest jego...
Kto pociąga za sznur?
Kto pociąga za sznurki tego Hołowni?
Mhm.
Nie wiem.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost. Nagranie i produkcja Studio Plac.